No to dzień siódmy w Kingdom New Lands. No to jest New Lands. Tak powiedziałem. Tak mi się <laughs> wydaje, że gram w Kingdom New Lands. Ale czy to jest to? No musi być to, no bo co innego by to było. No, kolejny odcinek. Nagrywany jeden po drugim. Nie mogę go zrekrutować, bo jest za blisko tego, ale mi się udało jednak. Wow. Miałem wam powiedzieć, kto to jest tamten osobnik. Powiem tutaj. To nie powiedziałem. To jest bankier. Jemu się daje pieniądze. I on później oddaje wam pieniądze. Wow. On oddaje wam z zyskiem jakimś tam czy coś tam. Nie wiem. Tutaj mamy kosy. Te kosy są potrzebne do tego, aby na przykład zrobić sobie farmę i żeby zarabiać z nich, bo można zrobić farmę tych, mówiłem wam chyba. Znaczy, no mówiłem, ale czy co ja tam dokładnie powiedziałem, tego nie jestem pewien. Są takie jeziorka tutaj, takie. O, ale mi pieniędzy dał. O. Mamy takie źródełka. Gdzie można tutaj wybudować farmę. No i one są potrzebne tutaj. Tego. Ci kosy mierze normalnie. No. A tutaj się buduje taki sprzęt, który kiedyś zbuduję, ale wam nie powiem jeszcze, ponieważ tak, no mówię za dużo rzeczy, jakie... Mówię już za dużo rzeczy i nie zostawiłem by tego. Żadnego co? Nie wiem, jak to określić. Czy... Pamiętam, jak to się nazywa. Podekscytowania, czy coś takiego. Żebyście jak byli zaciekawieni, co to jest? Może to jakiś, nie wiem. Może jakiś helikopter bojowy. Nie. Jesteśmy chyba średniowiecze, coś. Jak fantazji średniowiecze, czy coś. Krzesło mi skrzypie. Czy to słychać? Mam nadzieję, że nie. Choć możliwe, że jest to słychać. Z tym krzesłem to jest dość normalne. Tutaj powinny przychodzić te potwory, ale z drugiej strony wydaje mi się, że nie przychodzą. Fajnie by było, jakbyście poszli na tamtą stronę, ale nie jesteście w stanie pójść. To jest niezbyt fajne, ale nie da się wysuwać tych żołnierzy, no. Oni sami sobie idą. Tam gdzieś chcą. Że lepiej powiedziałem. O. Znaczy no, w takim sensie, że... W takim sensie, że jest porówno. Wow. Jestem dobry w mówieniu. Jeszcze do tego nagrywam filmy na YouTubie. Na YouTube'a.
Nie wiem. O, dobra, mogę wam pokazać. Znaczy no, teraz to żadnego efektu nie będzie miało, ale mogę mu dać trochę pieniędzy. I on sobie zbierze te pieniądze. I w sumie to tyle. On je teraz inwestuje w budynek tutaj. Po prostu. O, tam są takie monetki chyba. Znaczy, no nie widać tego, ale to są takie monetki. Bo... Dobra, idziemy tam. Bo muszę iść, no. Będę rekrutował i będę chodził. Nie wiem. Jest to dość spokojna gra. Musicie zauważyć. No spokojna, teraz jest spokojnie, bo jest początek. Później będzie mniej spokojnie, ale będzie spokojnie. Taka gra do zagrania. Kiedyś wam chcę, nie wiem, co mam powiedzieć. <laughs> Kiedy możecie zagrać, kiedy chcecie w to. O mnie. Tutaj mamy rekrutowanie, was rekrutuję, tego konia bym chętnie zmienił, ale nie jestem w stanie, co jest przykre, bo on się męczy co chwilę. Mnie to denerwuje, ale co mam zrobić? Muszę żyć z nim. Dlatego nie wytrenuję. Nie da się trenować, żeby był lepszy. Czy wy macie te młotki? Nie macie młotków. Znaczy no młotków. Potrzebuję łuczników bardziej niż młotków. Nie mam pieniędzy. Dobra, idziemy zebrać plony, jakie nam zebrali łucznicy, czyli w sumie no bo z polowania takie plony, a co bardziej nie mam. Nie mam pieniędzy, w ogóle nie mam pieniędzy. To mam problem. Dawaj pieniądze. No nie, no zaś się zmęczył. Akurat bym tego jelenia, no odmęcz się. To jest problem właśnie, bo nie jestem w stanie teraz i tak będę chodzić, bo jest zmęczony. No weź, żeś się napraw. Nie wiem, co, jak. Czy ja mam po prostu tak stać? O, dobra, dobrą stronę idziesz. To jest jakoś tak. Że to jest w większości losowe, ale można jakoś tak zlurować. Jak się jest jedną odległość jelenia, o, od niego, to one uciekają w przeciwną stronę chyba. To no nie przeciwną. W tą stronę, którą ty szedłeś, no czyli w przypadku w prawo. Jak jesteś dwie jakby dwie długości jelenia, to w lewo. A jak się patrzy, to jest to losowe. A i tak to jest losowe, bo i tak może być nieważne. Nieważne, czy jesteś blisko, czy daleko, że może sobie powiedzieć, gdzie chce. Ale jest po prostu chyba większa szansa. Czy ja powiedziałem, że dokładnie jest, tego nie wiem.
To sprawdzałem dawno temu. To było raz 3 miesiące temu. O, idą tam. Wracaj! On tu będzie tak stał? O. Nie, nie dogonię to. Ale to jest strasznie dziwne, że te młotki tam stoją. Nie wiadomo po co, normalnie jakby jakiś, nie wiem. Jakby jakiś super bazar jakiś z młotkiem. Taki, tor. O. Interesowało. Ale możecie zapisać, że was to interesuje. Nie, <laughs> ale jestem normalnie wstępny. Takie, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Autoreklama. No, w tym przypadku autoreklama w sekcji komentarzy. Coś tam, nie wiem. Daj mi pieniądze. Ale o. Właśnie ten. Musicie zobaczyć, że ten bankier dał pieniądze. Ten bankier mi dał pieniądze. Ale, o właśnie, on mi daje pieniądze. Bo mu dałem wcześniej te pieniądze, tylko że ja chciałem, żeby on mi jeszcze więcej pieniędzy dawał. A żeby to osiągnąć, to trzeba dać mu jeszcze więcej pieniędzy. No i żeby mieć pieniądze, trzeba mieć pieniądze. Nie wiem, co mi się dzieje. <laughs> Oni strzelali do jakiegoś nie? Właśnie tego tutaj. O, udało mi się. Powinni go zastrzelić, bo on jest na 3 hity. O właśnie, udało się. Jeden jest na 3 hity, króliki na 1. Te potworki tamte to one zależy w sumie jaki potworek. Ściąłem drzewo, bo potrzebuję się rozrosnąć. Normalnie jestem przeciwko ekologii aktualnie. Czy no... Tak naprawdę nie, ale... Co? Że ja sam sobie nie jestem jakiś ekologii, ale... Także muszę być, bo ona zabiera mi wolność, czy coś tam. Jest mgła. Zobaczyć. Jeśli gdzieś mgła. Napisać w komentarzu. <laughs> Nie. Jest mgła, nic to nie do końca. Co? Nic to nie zmienia. Jakby. No oprócz po prostu ma to efekt wizualny, ale jest to też takie fajne. Potrzebuję tu zrobić palisadę, tylko że problem taki, tu jest tylko jedna. O, tu jest druga, dobra. Najlepiej mieć jak dwa mury. Bo jak jeden zniszczą, to jeszcze jest drugi. Ale i tak to czasem się kończy. No może to się zdarzyć, nie aż takie. Zakończyć. Nie wiem. Może się to zakończyć jakoś tak, z tego wyjść sytuacja przyjemna w postaci, że zniszczą dwa mury. Już miał dwóch murów. Muszę się rozrosnąć w tą stronę, ponieważ to są te źródełka, a ja bym je przejął, aby zrobić farmę. Jak na razie nie mogę Tu muru, ponieważ jest jeszcze las. Ten tutaj w tle, jak widzicie, tutaj jest tło jest i on, to musi zniknąć, żeby móc zrobić to. Bo jeszcze tak w pewnym sensie jestem w lesie. To jest strasznie dziwnie. System, ale no, o, teraz mogę zbudować. Nie wiem, czy zdążę. <laughs> Możliwe, że nie. W dwójkę powinni zdążyć do nocy, tak mi się wydaje. Nie wiem. Mogą w sumie nie zdążyć. Czy ryzykować? Tego robię, ryzykuję, elo. Najwyżej resecik. <laughs> Nie, nie będzie trzeba resetu robić, bo zdążyć. Najwyżej przekupię urząd skarbowy w tej... Oczywiście w grze jakby co. Bo przekupywać to tak ładnie w ogóle nielegalne. Nie polecam. Ja bym co? Ja bym tu wrócił. Już potrzebuję odzyskać pieniądze od tego. A, mogę wam... Czekaj. Nie, zrobimy tak. Tutaj dam pieniądze. Kupiłem mu kosa. I mieć... O, jest pierwszy farmer. On tam coś, bo nie wiem, tak sobie wymyślił. Chyba tutaj będzie po prostu koło ogniska. Poczekam do dnia. I zabiorę pieniądze od tego tutaj. Tam bankierowi. O, tutaj stoi, no właśnie. No i będzie trzeba kupić farmę. No, zbudować farmę, zapłacić za budowę farmy i w ogóle posłuchać tej muzyczki. To no nie do końca możecie jej posłuchać, bo oprócz mojego gadania są jeszcze dźwięki inne. Teraz możecie posłuchać. Koniec słuchania. <laughs> Jak chcecie posłuchać, to sobie po prostu wpiszcie YouTube czy coś tam. Jest teraz taki pewien problem, bo te farmy mogą się mieć jakby takie chyba 4 pola nawet. Tutaj będzie jedno, tu będzie drugie, tu będzie trzecie, tu będzie czwarte, no i można je upgrade'ować. Nie mam pieniędzy, żeby je zupgrade'ować, więc jej nie zupgrade'uję. Jest na razie na poziomie pierwszym. W ogóle nie wiem, czy oni mogą skorzystać z tego, czy nie. Bo nie wiem, co to zrobiłem. Wiem przejście, murek, on idzie w tamtą stronę. To wydaje mi się, że działa. Jesteśmy w stanie. Jesteśmy w stanie. Nie mam pieniędzy. Dajcie mi pieniądze. Dajcie hajs. Przydałoby się zrekrutować ludzi, tak teraz sobie myślę, bo posiadanie większej ilości ludzi jest dość dobre. Przynajmniej jeżeli chcę przeżyć. Ale mam jedną monetę tylko. A ja bym potrzebował dwie, bo tam będzie ich dwóch. A tak zrekrutować tylko jednego będzie tak, że zrekrutuję po prostu jednego i tyle. Ale jest normalnie, ja mówię takie poetyckie rzeczy. Tam nie wiem, o co mi chodzi. Wiem, o co mi chodzi, ale to w jaki sposób się wysławiam jest tragiczne. To jest tragiczne, bo normalnie nie umiem chyba wysławić, tak mi się wydaje.
Ale no, podczas nagrywania, bo muszę coś mówić, a nie wiem, co mam mówić, no. <laughs> No i tak to działa. Idę do lasu, żeby zobaczyć, czy są jakieś jelenie. Wydaje mi się, że nie będzie. O, jest jakiś jeleń, wow. Tu jest chłop. Są, ale czy jestem w stanie ich zaprowadzić jedną monetą? Tego nie wiem. Jestem w stanie. Oni się chyba tak wymienia. A mogę ich chyba zaprowadzić jedną monetą. Chodź. Nie wiem, czy jakoś tak to działa, ale ja bym potrzebował... Dobra, masz. Ja potrzebuję monet. Idę w tą stronę. Nie wiem, jaka jest pora dnia. Już jest ciemno. <laughs> Czy no, prawie. Jak mi się koń zmęczy, on się zmęczy zaraz. Dobra, o, skrzynkę. Dobra, biorę skrzynkę i się wracam. No, generalnie potrzebuję się wrócić, bo mnie okradną. Mnie opodatkują. Problem. A jak mnie opodatkują, to będzie problem, ponieważ mnie opodatkują, no i zabiorą mi... A potrzebuję się musi pożywić, dobra, już. Mógłbym go zaprowadzić, tego tutaj. W stronę tą. Jego stolicy. Królestwa, coś tam. Nie wiem, jak to obozowiska. No, na razie to jest obozowisko jakieś tam, czy coś. Jakaś stodoła, która ma służyć jako jakiś ratusz czy coś. Nie wiem. Jakaś... O! No nie spodziewałem się, że już ich zobaczę, ale no cóż. A, no co mnie... No, jest problem, ponieważ możecie nawet zobaczyć Natural Geographic czy coś. A, nie, chyba nie zobaczycie. Bo... O, biegnie. No biegnie, bo oni go... O właśnie. Okradli go. Widzieliście, został... Co zwinięty. Znaczy no, dali mu karę. Jakąś tam mandat czy coś. Teraz muszę się bronić. To jest oblężenie... Dobra, już. <laughs> To było oblężenie w mojej posiadłości. Czy coś. Idę w lewo, bo muszę zrekrutować tamtego. Będę musiał pójść w prawo, żeby zrekrutować tamtych. I tak musiał rekrutować, rekrutować i to jest symulator rekrutowania ludzi. Coś tam, nie wiem, dasz im pieniądze i oni pracują na ciebie. To normalnie jest, jakbyś miał firmę i byś rekrutował ludzi w firmie, byś zatrudniał. I ci koniec męczą. Wow. Wiemy tak. Nie mam muzyczki, więc muszę mówić. Jakby była muzyczka, to bym nie mówił nic. Byście mogli sobie posłuchać. Także nie muszę mówić co chwilę. Tak muszę mówić. Bo muszę, no tak się zdarzyło. Czy to dobre, czy złe. Znaczy, chyba świat byłby lepszy, gdybym miał możliwości mówienia, ale tego już nie wiem. To jest ten, farma. Farma.
Daj mi pieniądze. Twoje. No oczywiście, że daj mi pieniądze. Ja bym tak, nie bym kradł niego. No tak to trochę wygląda, <laughs> ale chodzi bardziej tu. O, daj mi bankier pieniądze. O. Ja inwestuję ich, no daję, inwestuję w niego jedną monetę, żeby on mi przyniósł. I to jest dobra inwestycja. Wydaje mi się. No tak płacisz tak złotówkę i on ci przynosi tak 10 zł i tak codziennie. To byłoby dość dobre, podobało mi się. Ale to byłoby ciekawe, ja byłbym zainteresowany takimi usługami. Płacisz komuś złotówkę i on ci oddaje 10 zł codziennie. Nie wiem po jakim czasie. Śmiał. Czy no po 10 dniach? Nie, nie po 10. To jest problem, bo jeszcze codziennie odejmuje ci złotówkę. Możecie sobie policzyć, mi się już nie chce. Ja matematyki jakoś tak nie jestem fanem, ale chcę mi się liczyć po prostu. No nie wiem, co mu powiedzieć. Jest zauważalne, ale przed chwilą pauzowałem nagrywanie. Wow! Wiecie, że jest taka opcja w OBS jak pauzowanie nagrywania. To jest dość przydatna opcja, ponieważ masz mniej montowania, <laughs> masz mniej wycinania. Ale byłem na chwilę sobie pójść, ponieważ tak, nie wiem, po co w ogóle poruszyłem ten temat, nie wiem. No poruszyłem, bo miałem coś do powiedzenia, znaczy co? Muszę coś powiedzieć, no. Muszę mówić, bo nie wiem, ta gra nie jest w stanie tam tego, tam, ten, tu. Nie, ja nie wiem, co jest ze mną. Nie wiem, po prostu nie mam co mówić i muszę myśleć jakieś losowe rzeczy. Po to tylko, żeby był jakiś komentarz. Może ten komentarz jest useless. Aż nic nie wprowadza. Jest to frustrujące. Dałem dwie monety na to, żeby zrekrutować dwóch ludzi. Mógł mnie zrekrutować, a nie zrobiłem tego. Potrzebuję pieniędzy. O, on idzie w tamtą stronę. Wolałbym, żeby szedł w lewo. Byłoby, żeby tak wszyscy poszli w lewo. O! Czerwony księżyc. Jest problematyczne, ponieważ czerwony księżyc jest problematyczny, no i tyle, no. Będą atakować nas bardziej. Tak więc potrzebuję, abyście bronili nas. Gotową pracę. O! On tam na mury wchodzi w ogóle. Powalone. Worek. O! Jest wszystko chyba. Tak, właśnie. Oni tak atakują, że razem.
I przychodzi za nim po prostu. Pojem. Ja pojem, no. Trawę se poje koń. Jest zmęczony. Tak się odzyskuje energię, ja to stałem. Potrzebuję więcej pieniędzy. Nie w tą stronę. O to chodzi z tymi. O, idzie. Do niego chyba upolować. Nie wiem, czemu tego upolowali, a trzeba jeszcze tu pieniądze. O, dobra. Jakoś tak się cofnął. Czemu nie zabrałem tego? Nie wiem, jak to się stało. Bo to dziwne. To jest... Jak na razie jest dość łatwo. To jest pierwsza wyspa. No ona jest dość łatwa. No musiał się przejść w lewą stronę. Nie opłaca się zbytnio robić tej farmy. Przynajmniej na pewno nie na drugi poziom, bo tutaj nie powstanie. Tutaj najwyżej co może powstać. Muszę zwiedzić lewą stronę, no tak. No. No. A dam mu monetę, bo mi się nie chce. Sobie idę sam. Jakieś tutaj są ruiny. O, to są ruiny. Co to jest? To jest taka statua. I ona robi tak, że jak się jej zapłaci, to skrzynka. To ona daje ci tam jakieś moce. Znaczy, no nie tobie, ale twoim pracownikom. Na przykład tamta chyba była młotkowa. Co to o co chodzi, że o, tę skałę to jest portal, ale nie, tam nie idę, bo z tamtego portala wychodzą te potwory, co były. Wiecie, jak się je podejdzie do tego portala, to one wychodzą stamtąd, więc lepiej nie podchodzić. Ta statua, jeśli jej zapłaci, to ona daje bonus. To jest chyba młotkowa, że tam dają, budują szybciej czy coś. Tutaj widzicie, takie są trzy ognie czy coś, takie torki i ma trzy poziomy, po prostu musisz zapłacić trzy razy, jeżeli lepszy efekt. Jak się ma dużo pieniędzy, to znika tam, jak się ma trzeci poziom, to po dniu pada o jeden, tak to cały czas jest, aż do zera. Chyba że się zapłaci jeszcze raz. A się później, jak się ma dużo pieniędzy, to tak testować. Tylko że to jest dość daleko, więc do końca Do końca planuję. Nie wiem. Jeżeli zastanawiacie się, jaki jest cel tej gry, do końca wiem, bo nie skończyłem jej jeszcze. Ale chyba po prostu przetrwać. Bo tutaj są wyspy. Jesteśmy na pierwszej wyspie aktualnie. No i pewnie zauważyliście, po prawej stronie jest ten statek taki rozbity. To można naprawić. Trzeba tam zapłacić oczywiście za to. A można go naprawić. Dałem pieniądze, wow. Jeszcze więcej pieniędzy. Teraz nazbieram więcej. Powtarzam się. Więcej kapitału. O! W sumie, jeżeli się zastanawiacie, co to jest, to to jest katapulta. Dobra. Ja zrobię tak. Robię dwóch, bo ci młotkowie. Tak. I zarządzają katapultą. Dwóch trzeba do tego. No i na prawą stronę nie ma co robić, ale na lewą to się przyda. Katapulta jest dość dobrą bronią, bo ona strzela kamieniami i to jest tanie dużo przeciwników. No mi też daje pieniądze. Ja potrzebuję, żebyś tutaj zabrał to trochę tych pieniędzy. O, zainwestuj tam. Kapitał. Zinwestowane środki. Złoto. Coś tam. Ła. Ła. O. Jest w stanie zapłacić. Ten też mi jest w stanie zapłacić. Więc idę na lewo, bo tam był jeden taki, ale pewnie już się wrócił, bo jak idą w stronę twojej bazy, to oni są wolniejsi, bo tak. Znaczy, no, nie wiem, czy... Wydaje mi się, że tak nie jest, ale mam wrażenie, że oni w twoją stronę to są wolniejsi, ale jak wracać do tego obozu, to już szybsi osobie... Co? Szybsze osoby na świecie. Są szybsi niż tamten. Jak on się nazywał? Chyba był z Jamajki, jak dobrze pamiętam. Polskiej. Albo z Afryki, albo z Jamajki. Nie wiem, że był czarnoskóry. Tak mi się wydaje. <laughs> Nie wiem. Pamiętam, może to nie będę mówił, to były jakieś głupoty i tak. Jeszcze powiem, czy mi zaufacie mi z jakiegoś powodu? Nie, nie. Ufajcie w ogóle youtubera. Ja nie jestem youtuberem. Nawet z tego, że ma chyba... Kanał ma chyba dwie suby, tak, dwa suby.
O. Że kiedyś będą trzy. O, może już są trzy, nie wiem. A że tu jest żebrak. Dobra, dajmy na prawo. Jeszcze bardziej potrzeba, ponieważ potrzebuję zrekrutować tego, tamtego, obok tamtego. Przy tym planuję tak. Z dwóch. Nie mam po co iść na tam, dalej tam. Po co mam tam? Mogę sobie, tam są widoki co najwyżej. O. Mówiłem o tym statku. Trzeba 10. O. Aby go zrobić i wykorzystując go, popłynąć na kolejną wyspę. O. Właśnie. Kierunkowskazy, ale to zobaczycie później, kiedyś. Będę kontynuował tę serię. Wydaje mi się, że powinien. A jak możecie mnie zwołować. Sobie. O, będziecie mogli zobaczyć, jak działa katapulta. Czekamy sobie. No, czekamy. Czekamy. O! I... O właśnie. O, no nie było to jakoś wyjątkowe. Ale to działa tak, że ona strzela. Wow. Ona może sobie nie trafić. Oni też łucznicy też mogą nie trafić. No ale jak strzelają, to mogą zabrać ze sobą. Mogą zabić kilku tych potworków w grze, żeby cały czas mam takie, żeby to przypominać. No bo gra komputerowej w ogóle. Pójdę sobie tam. Pójdę sobie na środek, ponieważ potrzebuję zainwestować w drony coś. O. Masz. Dobra. A naprawdę, poszedłem tutaj, bo chciałem kończyć ten odcinek. No bo już chyba jest wystarczająco długi, nie wiem, jak jest długi. Ale możecie sprawdzić. <laughs> Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym. Dobranoc.